Dzień dobry, proszę Państwa, jesteśmy przed kolumną Zygmunta. Dzisiaj dajemy cześć i chwała tym, którzy oddali życie, i, ucz- i uczcimy też powstanie Państwa Polskiego oraz uczcimy tysiąclecie Korony Polskiej. Dzięki Polakom, którzy walczyli o Polskę, możemy mówić po polsku, możemy, możemy o własnym yy, wolności decydować. Dzięki nim. Dzięki nim możemy wszystko robić dla naszej wolności. Możemy też czcić ich, ich pamięć, ich wytrwałość. I pamiętajmy o tym. Dzisiaj jest ważna data, czternastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Czcimy pamięć tych, którzy oddali za Polskę życie i uczcimy też powstanie Państwa Polskiego i tysiąclecia Koron-, Korony Polski. To trzymajcie się, czołem Wielkiej Polsce.